Dzień dobry bardzo na kanale Crypto Machine. Mega, mega dzisiaj dużo bardzo ciekawych opcji. Jeżeli dostałeś ENERGI w tym momencie w airdropie, jeżeli robiłeś go w maju, ja też nagrałem o tym film, to gratuluję Ci. Powiem Ci też w tym filmie, co można zrobić, żeby w tym momencie z tych ENERGI, jeżeli ich jeszcze nie sprzedałeś, bo naprawdę, jeśli to zrobiłeś, to popełniłeś duży błąd z tego względu, że ta cena na chwilę obecną, nawet $1,87, co wczoraj de facto było $1,40 coś, jak nagrywam ten film oczywiście, to i tak jest bardzo słaba cena. Przy ATH ENERGI, popatrzmy, 8,70, 9,25, ok? Więc ta cena w bardzo dużym prawdopodobieństwem osiągnie właśnie ten pułap, w mojej opinii nawet jeszcze wyższą cenę. To jest pierwsza kwestia. Na samym hodlowaniu tak zwanym tu można zarobić, natomiast ja Ci pokażę jeszcze sposób, w jaki można tutaj jeszcze, trzymając same coiny, jak teraz je trzymasz na przykład na wallecie, na portfelu, można zyskiwać dywidendę, ok? To jest mega sprawa, naprawdę. Zaraz Ci to wszystko pokażę. Natomiast nawet jeżeli nie, powiedzmy, nie dostałeś tego zrzutu, tak? Bo nie brałeś w tym udziału, albo coś tam, nie wiem, zgubiłeś, zapomniałeś hasła, nie wiem, portfel, nie wiesz gdzie masz i tak dalej, to też nie ma znaczenia z tego względu, że też Ci pokażę, w jaki sposób tutaj można zarabiać. Ok? Dobra, przeskoczymy tak. Teraz tak, pod tym filmem znajdziesz link do takiej strony simplepospool.com, ok? Tutaj załóż sobie konto przede wszystkim. Ja też będę widział, że jesteś u mnie, jeżeli założysz bezpośrednio z mojego refa, w 100% Ci pomogę dokładnie od A do Z, tłumacząc Ci, co należy zrobić, żeby tutaj wpadała Ci każdego dnia dokładnie co 12 godzin dywidenda. Pokażę Ci na własnym przykładzie, ponieważ ja to uruchomiłem dosłownie wczoraj i wpłaciłem sobie 140 ENERGI, tak? 140 coinów, bo tyle dostałem z rzutu. Ja i tak będę chciał jeszcze sobie dokupić tu na pewno, z tego względu, że jest to naprawdę no mega, mega opcja. I teraz tak, zwróćcie uwagę na to. Wrzuciłem sobie na początku 135, jak tu widzicie, odjęło mi tak i później 5. Tutaj od razu mi naliczyło już 0,1 i po 12 godzinach, bo to uruchomiłem o 19:41 wczoraj i dzisiaj już naliczyło mi 0,1, tak? I z tego drugiego 0,0 tam 0,4. Ogólnie na plusie jestem już 0,23 ENERGI. I teraz tak, dzisiaj to ENERGI ma tam powiedzmy dolara, liczmy, tak? Tam teraz jest $1,87, ale załóżmy, że jest to dolar. Czyli naliczyło mi 20 centów, nawet teraz tutaj jest 36, ok, 36 centów, w porządku. Tylko jeżeli teraz pójdziemy troszkę w przyszłość, gdzie cena przy ATH miała 9,25, Czyli załóżmy, zaokrąglmy to sobie do 10. To teraz już przez sam fakt tego, że ja to miałem, mam tutaj i w tym momencie to jest proof of stake, tak? POS w skrócie. Trzymając te coiny tylko tutaj, ja już śpiąc, patrząc oczywiście w przyszłość, ok? Gdzie cena będzie mieć 10 dolarów, za to w ogóle, że tylko spałem, zarobiłem 2 dolary. Widzisz tutaj w ogóle ten potencjał i tą potęgę? Co tu się w ogóle dzieje? Możesz zarabiać, kiedy śpisz, możesz zarabiać, kiedy tam sobie coś robisz, możesz zarabiać, kiedy, nie wiem, cokolwiek robisz, to nie ma kompletnie znaczenia. Natomiast za sam fakt posiadania tych coinów. I teraz tak, jeżeli masz zrzut, pisz do mnie i w tym momencie działamy i uruchamiamy tą machinę. To jest maszynka dosłownie do hajsu. Jeżeli nie masz, to nic, pod tym filmem też znajdziesz giełdę, na której możesz kupić. I tak uwierz mi, że warto. Nawet 10. Normalnie jeden slot, czyli jakby taka jedna paczka, która pozwala Ci tutaj zarabiać pasywnie, czyli zgarniać dywidendę, to jest 5 energy, ok? Czyli dzisiaj za takiego jednego slota zapłacisz około 10 dolarów dzisiaj. Bo za miesiąc, za 2 miesiące to może być już 5 dolarów, 7 dolarów, 10 dolarów za sztukę. Tak jak mówię, w mojej opinii to może być o wiele, wiele większa cena. Z tego względu, że raz, że oni mają właśnie proof of stake, plus jest to naprawdę genialny, świetny projekt, który dopiero tak naprawdę gdzieś tam się pojawia. Ok? Rzecz jasna mogę się mylić, to nie jest żadna porada inwestycyjna, to żeby nie było, to jest tylko i wyłącznie w mojej opinii. I teraz tak, 2 dolary już za sam fakt, że spałem, tylko patrząc oczywiście w perspektywie czasu, że ta cena będzie mieć 10 dolarów. Nawet jeżeli nie, na dzisiaj to 36 centów i tak ktoś mi zapłacił. No ciężko jest powiedzmy zarobić 36 centów śpiąc, tak? Chyba że ktoś ci wrzuci akurat Mikołaj gdzieś tam pod poduszkę, to okej. Mega, mega, mega opcja. Mega opcja. Także wiesz, skocz sobie od razu pod film, załóż sobie tam stronę, załóż sobie giełdę, napisz do mnie. Napisz do mnie na maila albo napisz do mnie do grupy. Znajdziesz też link do grupy i napisz do mnie przez grupę, od razu dodam Cię do grupy, też będziesz dzięki temu na bieżąco i uruchomimy tą machinę. Bo no jest to po prostu coś niesamowitego. Jest to coś niesamowitego. Dam też znać, na pewno z czasem zobaczę, ile to dokładnie nalicza. Dokładnie nalicza w ciągu 24 godzin. <laughs> Natomiast jakby nie było już teraz, patrząc, bo ja naprawdę w ten sposób na to patrzę, tak? To już jest 2 dolary za 12 godzin, czyli liczę średnio, że to będzie około 4 dolarów do 5 dolarów nawet w tym momencie na dobę. Przy cenie 10 dolarów, jeśli Energy osiągnie, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to osiągnie, to jest po prostu kwestia czasu. I pewnie będziesz to oglądał, nagram kolejny film, w którym będzie cena tam 10 i więcej i <laughs> będę to pokazywał. No mistrzostwo absolutne. Więc można totalnie za free zarabiać. Jeżeli miałeś zrzut, jeżeli nie, to i tak ma to sens, rozkmin sobie to naprawdę poważnie, żeby kupić sobie chociaż kilka z tych slotów, czyli nie wiem, 10 sztuk, 20 sztuk i niech to sobie pracuje w tle. Bo zwróć uwagę na to, że to dzisiaj jest 36 centów i to jest tylko jeden temat. Połączysz kolejny temat, kolejny temat, nie wiem, Stellary na przykład, jeżeli robiłeś, tak? Civic, jeżeli robiłeś, jeżeli nie, to też znajdziesz na moim kanale.
Inne opcje, jeśli to wszystko elegancko połączysz, ty nagle masz kilka, kilkanaście kraników, w których ci kapie. Tego nie lekceważ i na to zwróć uwagę, że to są po prostu gdzieś tu centy, tu tam centy, jeszcze w innym centy i to tworzy nagle po prostu naprawdę konkret. Na to w ten sposób właśnie sobie popatrz. Także okej, dobra, myślę, że wszystko powiedziałem. Jeżeli to miało dla Ciebie wartość, łapka w górę, daj suba, aby być na bieżąco, założysz konto, daj mi znać i działamy. Zakładamy, uruchamiamy maszynkę i lecimy dalej z tematem. Chcesz być w grupie, chcesz być na bieżąco? Dołącz, link znajdziesz również pod tym filmem. Dobra, tyle. Do następnego.